Cieszę się, że możemy dzisiaj ze sobą porozmawiać i cieszę się, że zajrzałeś lub też zajrzałaś właśnie do naszego dzisiejszego odcinka. A dzisiejszy odcinek, jak to ja zwykłam mówić, jest absolutnie nie byle jaki. Bo słuchajcie, dzisiejszy odcinek dotyczy niczego innego, jak właśnie, moi drodzy, przepowiedni. No i sobie, moi drodzy, powiemy, co to takiego jest przepowiednia. E, zwrócimy również uwagę e, na przepowiednie, a życie codzienne. E, troszeczkę też dotkniemy psychologii w aspekcie przepowiedni. No i słuchajcie, bądźcie ze mną, dlatego że e, powiem Wam dzisiaj o czterech ultra szybkich i bardzo skutecznych trikach e, na to, jak możemy wykorzystać e, przepowiednie właśnie w naszym i przede wszystkim w Twoim życiu. E, dlatego, że wychodzę z założenia, że skoro tutaj ze mną jesteś, e, to poświęcamy dla siebie naszą własną energię e, i chciałabym właśnie doprowadzić do takiej sytuacji, w której każdy z nas będzie w pełni usatysfakcjonowany. Więc powiemy sobie najpierw o tej przepowiedni, potem powiemy, czym nie jest przepowiednia. Tutaj mam nawet mój magiczny konspekt, który jest co prawda na jedną stronę, ale on też troszeczkę pomaga, żeby właśnie rozszerzyć myśli, o jakich ostatnio myślałam. Przepowie... Przepowiemy, <laughs> nie przepowiemy, ale opowiemy. Opowiemy sobie również, czym jest samospełniająca się przepowiednia i w ogóle słuchajcie, czy taka samospełniająca się przepowiednia istnieje. No i finał finałów powiem Wam właśnie o czterech trikach, jak wykorzystać przepowiednie w Twoim życiu tak naprawdę w bardzo krótkim czasie, bo w około pięć minut. Także zostań ze mną, jeżeli Cię to ciekawi, jeżeli uważacie, że jest to coś, co intryguje Wasze dusze, co intryguje Wasze serca, no to koniecznie pozostańcie. Proszę Was o łapki, proszę Was o polubienia. Z pokorą i z radością proszę Was o to, żebyście byli obecni, żebyście nie przysypiali <laughs> w trakcie tego naszego dzisiejszego spotkania. No i proszę Was o aktywność, dlatego że sensem tego wszystkiego, co robię, jesteś Ty i jesteśmy my. Moi drodzy, rozpoczynamy od terminu właśnie przepowiednia i ja sobie zapisałam, że w moim odczuciu, tak naprawdę na jedno zdanie, że w moim odczuciu przepowiednia oznacza opowiadanie na temat rzeczy, spraw i sytuacji, które mają się wydarzyć w najbliższej lub w zasadzie nieco dalszej przyszłości. Więc są to różnego rodzaju hipotezy, które zaznają światło dzienne I są poparte solidną dawką argumentów. No bo jeżeli o czymś przepowiadamy, jeżeli o czymś myślimy, jeżeli wysnuwamy pewne wnioski, no to na podstawie argumentów. Także e, uważam, że tym jest właśnie przepowiednia. E, czekam na Wasze e, komentarze pod tym filmem. Czy uważacie, że coś pominęłam? Czy chcielibyście coś dodać? Czy uważacie, że e, jest jeszcze przepowiednia czymś innym? E, no i jak Wy rozumiecie, moi drodzy, termin przepowiednia? No, ja uważam w każdym razie to, co powyższe już wspomniałam. Teraz powiemy sobie, moi kochani, czym nie jest przepowiednia. A więc czym nie jest przepowiednia? Moim zdaniem, i zresztą jestem co do tego faktu pewna, z całą pewnością przepowiednia nie jest wyrocznią. Pamiętaj, że jeżeli idziesz do jakiegoś wróża, idziesz do jakiejś wróżki, on Tobie powie swoją przepowiednię, okej, jest to wszystko bardzo, bardzo fajnie, natomiast nie ma rzeczy, nie ma osoby i nie ma sytuacji, która dla Ciebie mogłaby być wyrocznią. Pamiętaj, że wyrocznia jako taka, zresztą ja już o tym mówiłam też na moich filmikach wcześniej, natomiast uważam, że przepowiednia jako taka jest bardzo fajna, natomiast wyrocznia nie istnieje, więc nie jest wyrocznią, bo jakby wyrocznią może być szeroko pojęta opatrzność, na którą i tak, i tak my mamy też wpływ. No mówi się, że wyrocznią jest góra, jest prawo boskie. No i słuchajcie, niezależnie od wiary, nie, niezależnie od, re-, od religii, no to tutaj możemy ewentualnie podpiąć właśnie ten termin ewentualnej wyroczni. Chociaż uważam, że my jako ludzie mamy wolną wolę, która ma też bardzo wiele, bardzo wiele do powiedzenia. Ale generalnie rzecz biorąc na sto procent przepowiednia nie jest wyrocznią. I chciałabym, żebyście o tym zapamiętali, bo tak naprawdę uważam, że mamy, tego też jeszcze wcześniej nie powiedziałam, ale słuchajcie, uważam, że mamy dwa rodzaje przepowiedni. Pierwszy rodzaj przepowiedni to jest taka przepowiednia indywidualna, czyli idziemy gdzieś, e, idziemy do jakiejś wróżki, idziemy do jakiegoś jasnowidza i on nam, powiedzmy, daje taką swoją przepowiednię, e, taką swoją naszą hipote-, jego hipotezę właśnie na temat naszego życia. Natomiast moglibyśmy jeszcze wyszczególnić przepowiednię taką ogólną, społecznościową, dla kraju, dla nawet powiedzmy sobie narodu. I tutaj powiedzmy są jacyś tacy wieszcze, <laughs> tak mi się skojarzą oni z, z, powiedzmy sobie na przestrzeni lat, na przestrzeni dziejów, z takimi właśnie powiedzmy sobie panami w długiej brodzie, którzy naukowcami, którzy siedzą, siedzą w księgach, no i właśnie na podstawie swojej wielkiej wiedzy historycznej, kulturowej, etnicznej, społecznej, oni nam właśnie tutaj przepowiadają jakąś narodową przyszłość. I tutaj takim przykładem jest właśnie na przykład Nostradamus, o którym na pewno właśnie słyszałeś, o którym na pewno słyszałaś. I powiedzmy, że tego typu jednostki też przepowiadają tak zwaną swoją przepowiednię, tak? No, więc jakby to o tym mówię dlatego, że możemy wyszczególnić przepowiednię indywidualną i przepowiednię właśnie taką ogólną, społeczną, dla świata, dla ludzkości, wiecie, dla narodu. Więc natomiast jakby pamiętaj też, że przepowiednia jest na tyle istotna, że może mieć wpływ na Twoje życie, ale właściwie jakby zmierzam do tego, czym nie jest. Czyli generalnie powiedzieliśmy sobie, że nie jest wyrocznią. Druga sprawa, z całą pewnością, moi drodzy, nie jest terminem, który musi się wydarzyć od A do Z, tak jak to zostało Wam przedstawione. A dlaczego nie? Słuchajcie, sytuacja wygląda tak, że jeżeli idziemy gdzieś właśnie po taką przepowiednię lub czytamy stare, wielkie, pozłacane czy posrebrzane księgi wielkich naukowców, wielkich uczonych, to tam oczywiście jest mniej więcej przedstawiony czas realizacji. Natomiast pamiętaj, że Ty też na czas realizacji masz przeogromny wpływ. A dlaczego? Dlatego, że kiedy trafiasz do takiej osoby, kiedy idziesz do takiej osoby właśnie w celu uzyskania takiej przepowiedni, przyjmijmy, że idziesz indywidualnie, to powiedzmy w danym momencie, w którym do tej osoby idziesz, idziesz w konkretnej energii. Masz swoje na tę chwilę konkretne cele, masz na tę chwilę mm, swoje konkretne pragnienia, masz na tę chwilę swoje konkretne plany i powiem Tobie, nie myślisz, co może się wydarzyć troszeczkę później. Nie przyjmujesz jakby e, takiego planu, że na przykład za osiem lat możesz absolutnie zmienić swoje cele. E, my takich rzeczy generalnie nie bierzemy pod uwagę. Natomiast pamiętaj, e, psychologowie uważają, że co siedem lat się zmieniamy. E, świat magii, świat duchowy zakłada, że co dziewięć lat wchodzimy w nowy rok, w nowy rok numerologiczny i wchodzimy w nowy cykl numerologiczny. I pamiętaj, że te dwie rzeczy się ze sobą, e, że tak powiem, lubią i te dwie rzeczy na siebie oddziaływują. Więc, e, moi drodzy, nie jest to też tak, że Idziecie dzisiaj po jakąś poradę i że Wam się jeszcze wiele spraw po drodze nie zmieni, bo może się zmienić w sposób naturalnie uwarunkowany, czyli po prostu e, Wy się troszeczkę zmieniacie po czasie, ale też wiele spraw, wiele czynników z zewnątrz może mieć właśnie wpływ na nasze życie. I tutaj zobaczcie, e, z tego co wiem, e, kwestia pandemii, chociaż nie chciałabym tutaj poruszać zbyt delikatnych tematów, ale no gdzieś tam pandemia, niezależnie od naszego indywidualnego podejścia, prawda, do tego tematu, to pandemia bardzo mocno nas, nas jako naród, jako społeczność miała na nas bardzo duży wpływ. Przekazy medialne, media, które powiedzmy sobie w pewnym sensie też nakręcają różnego rodzaju spirale. To wszystko ma wpływ na nasze postrzeganie, na nasze odczuwanie. Więc słuchajcie, mówię o tym dlatego, że mm, idąc po taką przepowiednię, u-, uzyskując ją, kiedy ją słyszysz, kiedy ją przyswajasz, jesteś w danym momencie życia. I oczywiście przepowiednia generalnie tyczy się przyszłości. Ona określa Twoje predyspozycje, Twoje pole potencjału na tu i na teraz i na najbliższe lata. Ale może się wydarzyć po drodze, że zmienisz plan, że zmienisz swoje postrzeganie, że automatycznie zmienią się Twoje priorytety, więc też musisz mieć na uwadze, że ta przepowiednia jest powiedzmy na najbliższe lata, ale z zastrzeżeniem, że to się też może zmienić pod wpływem wolnej woli. Więc to jest druga rzecz. Trzecia rzecz, e, przepowiednia nie jest sytuacją, która na dobre musi zapieczętować się w naszym życiu, ponieważ życie jest płynne i niejednokrotnie sytuacje zmieniają nasze podejście. Czyli moi kochani, tak jak troszeczkę powyżej, życie jest płynięciem do przodu. Każdy dzień nie jest taki sam. To, że dziś masz dobry dzień, nie oznacza, że jutro ten dzień nie będzie jeszcze lepszy. Ale równie dobrze nie oznacza, że jutro możesz potrzebować na przykład trochę więcej wypoczynku, bo ten dzień na przykład będzie ciut gorszy, czego Tobie nigdy nie życzę, o czym dobrze wiesz. Więc generalnie to nie jest sytuacja, przepowiednia nie jest sytuacją, która kalka w kalkę musi odbijać się w naszym, w naszym życiu od A do Z. Ona może dawać nam zarys, ona może dawać nam niezwykły rysunek w szkicu, natomiast nie musi odbijać i pieczętować się, że tak powiem, krok w krok od A do Z, tak jak usłyszałeś ją na początku.
I druga rzecz bardzo ważna, w zasadzie to już chyba czwarta, <laughs> ale generalnie tak sobie liczę krok po kroku. Ostatnia rzecz, czym nie jest przepowiednia? Pamiętaj, przepowiednia nie jest do końca w pełni odbiciem obiektywizmu, bo dana osoba stara się być obiektywna, stara się nie skupiać na emocjach, kiedy tobie tą przepowiednię mówi. Natomiast jedyną obiektywną osobą, która może przefiltrować to przez twoje pole umysłu, jesteś ty sam. Więc przepowiednia, oczywiście, jeżeli jest konkretny specjalista w dziedzinie przepowiadania, potrafi przekazać tobie tą przepowiednię tak, żebyś ty ją też czuł, żebyś ty też, e, powiedzmy sobie, potrafił się do niej odnieść w sposób bezpośredni lub pośredni, ale pamiętaj, że przepowiednia nie jest stuprocentowo obiektywna, dlatego trzeba dobierać odpowiednich słów, ażeby tą przepowiednię, e, moi drodzy, konkretnie, swobodnie, precyzyjnie przekazywać, nie ograniczając twoje, twoje, twojej wolnej woli. Więc tym, moja, moi drodzy, przepowiednia nie jest. Kolejna sprawa, którą chciałabym tutaj omówić, nim przejdziemy do tych czterech ultra szybkich trików, jest samospełniająca się przepowiednia. Kochani, czy ta samospełniająca się przepowiednia istnieje? E, uważam, że tak. E, I słuchajcie, e, ja mam tutaj wypisane dwa podpunkty. Po pierwsze, że samospełniająca się przepowiednia wpływa na Twój osąd i oczekiwania od życia i wpływa na Twoje zachowanie. Podam Wam bardzo prosty przykład, przykład z życia wzięty. Jak miałam dwadzieścia jeden lat, skorzystałam z wróżki, z wróżby, z takiej wizyty wróżebnej. Byłam zupełnie inna. Ja już miałam swoje takie pewne dary, pewne potencjały, no ale byłam jeszcze bardzo młoda, byłam studentką, no to było takie pierwsze spotkanie właśnie, słuchajcie, właśnie ze światem duchowym. Jeżeli ta pani mnie teraz słucha, to ją bardzo serdecznie pozdrawiam, życzę jej wszystkiego dobrego, jak zwykle. Natomiast to, co usłyszałam, dosyć mocno na mnie wtedy wpłynęło. To była dla mnie smutna wiadomość, nie spodziewałam się jej. Ona została mi przedstawiona w bardzo delikatny, bardzo profesjonalny sposób, tylko jakby mm, ja to bardzo przeżyłam, na zasadzie ojejku, czyli tak się na pewno zadzieje. I słuchajcie, zaczęłam stosować potem w, w miarę upływu lat e, jakiś taki własny, prywatny autosabotaż. E, zaczęłam sobie wmawiać, że to się na pewno zadzieje. Więc przy każdej możliwej, e, powiedzmy, sytuacji, która mogłaby doprowadzić do realizacji tej wróżby, ja już automatycznie sobie to nadrabiałam w myślach. I słuchajcie, w pewnym momencie tak się faktycznie zadziało.
I myślę, że też dużo ja dołożyłam do tego cegiełek, ażeby to się zrealizowało poprzez mój lęk. Więc e, samo, e, samo spełniająca się przepowiednia istnieje, jest ona realna, jest ona e, bardzo prawdopodobna do spełnienia, ale pamiętaj, że jedyną osobą, która może do tego doprowadzić, że tak się zadzieje, jesteś Ty sam. Bo oczywiście mamy przeznaczenie, mamy energię, które jakby naprowadzają nas, nas na różne sytuacje, ale pamiętaj, że bardzo często tak jest, że im bardziej się czegoś obawiasz, im bardziej się czego bo, czegoś boisz, to tym większe prawdopodobieństwo, że to się zadzieje. Więc w pewnym sensie my to w taki sposób wizualizujemy to, że to się na pewno stanie. Więc mówię o tym dlatego, że jeżeli interesuje Cię świat przepowiedni, niezależnie od tego, czy w trybie indywidualnym, czy Cię on interesuje w trybie takim światowym, ogólnym, globalnym, państwowym, czy też narodowym, to po prostu bardzo, bardzo istotne jest Twoje, jakby to powiedzieć, żeby to ładnie ubrać, bardzo istotny jest Twój dystans. Musisz, chociaż nic nie musisz, wszystko możesz, jak to mówią, powinieneś, powinnaś mieć też zdrowy dystans do przepowiedni, oczywiście brać e, wszystko pod uwagę, natomiast e, zrozumieć też, że Twoje zachowanie, Twoje osądy, Twoje poczucie własnej wartości, Twoja wiara w siebie mają wpływ na tak zwaną samospełniającą się właśnie przepowiednię. Oczywiście też w dobrym tego słowa znaczeniu, bo słuchajcie, spotykam się na co dzień z bardzo wieloma klientami, którzy mówią, że kiedy uwierzyli w siebie, wszystko zaczęło się spełniać. Więc samospełniająca się przepowiednia też ma właśnie te plusy. Ma minusy, ale ma też właśnie te plusy. I widzisz, wszystko zależy właśnie od Ciebie. Pamiętaj, że samospełniająca się przepowiednia może być też takim samoistnym wyczekiwaniem. I tutaj chodzi o to, żebyś nie tracił takiej pasji życia na zasadzie, że okej, mam tą przepowiednię, czy tę przepowiednię, to teraz ja sobie spokojnie usiądę, nie będę nic robił i będę czekał, czekała, aż to się zrealizuje. Bo pamiętaj, to tak nie może być, dlatego że samoistne wyczekiwanie to brak działania, a brak działania to brak ruchu, więc pamiętaj, że Ty masz bardzo ważną rolę w swoim życiu i Ty możesz podeprzeć się wieloma sprawami, na przykład przepowiedniami, ale pamiętaj, że osobą sterującą jesteś właśnie Ty sam.
E, słuchajcie, kolejny mój podpunkt i przejdziemy do tych czterech trików, bo chciałam, żeby dzisiaj to spotkanie było szybsze, żebyś jak najwięcej mógł e, właśnie tak przećwiczyć na sobie. E, jest to przepowiednia a skojarzenia. E, więc słuchajcie, jakbyśmy się tak zastanowili, z, z czym czy z kim kojarzy nam się przepowiednia, to na przykład mi się właśnie kojarzy z tymi wielkimi uczonymi, kojarzy mi się z filozofami, ale też kojarzy mi się z takimi starszymi paniami wróżkami, które mają kota na ramieniu, długie rękawice, no i przyjmują, no bo też tak troszeczkę media nam to pokazują i wiecie, i przyjmują um, panie swoich klientów, wyglądają bardzo mistycznie, e, no i właśnie są to takie osobowości. <laughs> I e, pamiętajcie, że e, przepowiednia od zarania dziejów interesowała ludzkość, e, interesowała też nie tylko nas ludzi, naszych przodków, rody, drzewa genealogiczne, ale właśnie przepowiednia interesowała również kościoły, religię, wiarę. E, przepowiednia była cząstką kultury, była cząstką e, budowania e, więzi socjologicznych, więzi psychologicznych, więc e, pamiętaj, że takie skojarzenia, jeżeli chodzi o właśnie przepowiednie, są to takie skojarzenia historyczne, etniczne, socjologiczne, więc tutaj dużo, dużo by można było też się nad tym pochylić i na pewno też na kursach, jakie będziemy mieli, na pewno też przyjdzie na to czas. Natomiast zobacz, przepowiednia kojarzy się zwykle z takimi starszymi mędrcami, starszymi na przykład też paniami, które tyle wiedzą, które potrafią się z Tobą też czymś podzielić, taką wiedzą, ale nie zawsze w trybie realnym tak musi być. Przychodzisz w jakieś miejsce, przychodzisz po przepowiednie i nagle okazuje się, że przyjmuje Cię ktoś młodszy, kto, kogo zupełnie inaczej sobie wyobrażałeś, właśnie wyobrażałaś. W każdym razie reasumując, przepowiednie od zarania dziejów były cząstką ludzkości, były cząstką poszukiwań i były cząstką nas samych. Moi drodzy, przechodzimy teraz do finału finałów, do tego, co jest najważniejsze, czyli do tych czterech, czterech ultra szybkich trików, jak wykorzystać przepowiednie właśnie w Twoim życiu. Słuchajcie, e, dodam jeszcze jedną rzecz. Przepowiednia ma związek z wróżbą, ale nie zawsze nią jest, dlatego że nie musi bazować na kartach czy na narzędziach wróżebnych. Czyli wróżba jest to troszeczkę coś innego, bo zwykle bazuje na konkretnych narzędziach, natomiast przepowiednia nie musi na, na nich bazować, ale może bazować na faktach, na historii, na kulturze, na przewidywaniach w tym względzie.
No i teraz przejdziemy właśnie do tych czterech ultra szybkich trików, które możesz wykorzystać właśnie w swoim życiu w pięć minut, zwłaszcza jeżeli interesujesz się światem przepowiedni, jeżeli interesujesz się światem wróżb. Pierwszy trik, otwórz swoje serce. Dlaczego? Dlaczego musisz, dlaczego powinieneś otworzyć swoje serce, kiedy chcesz spotkać się z przepowiednią, kiedy chcesz ją zrozumieć, kiedy chcesz ją pojąć? Generalnie chodzi o to, żebyś był otwarty na to, co druga osoba Tobie sugeruje. Żebyś był otwarty na proces radzenia Tobie, co jest dla Ciebie dobre. Żebyś spojrzał na siebie oczyma wiary. Jest to bardzo ważne, dlatego że najlepiej przyswajać sercem. Zobaczcie, moi kochani, bardzo często e, mówimy, że dzieci mają w sobie niezwykłą ciekawość świata i niejednokrotnie ta ciekawość świata jest dużo, dużo silniejsza aniżeli e, u dorosłych, gdzie bardzo często zdarza się, że dorośli są już troszkę tacy przygaszeni, troszkę tacy i zmęczeni czasami, pod wpływem obowiązków, pracy, powrót do domu, pod wpływem codzienności, nie mają też siły czasami takiej właśnie na, na poznawanie świata. A chodzi generalnie o to, żeby zachować w sobie tą jak najwyższą formę dziecięcej ciekawości. I tutaj podam Wam taki przykład, który sobie spisałam. Zobacz, czasami pytacie mnie, czy możecie, jak jesteście u mnie na wizycie, czy możecie zrobić nagrania, albo czy możecie spisać to, co do Was mówię. Kochani, zawsze odpowiadam, że tak, bo wiem, że jak przychodzicie, to jesteście pełni przeróżnych emocji i bardzo często pewne rzeczy mogą Wam po prostu jakby z głowy uciec. Więc jak najbardziej tak, tylko pamiętaj, że jeżeli tak dokładnie to spisujesz i tak dokładnie odsłuchujesz tego, co ja mam Tobie do powiedzenia, czy ktokolwiek inny, to pamiętaj, że to, co do Ciebie jest mówione, jest w dużej mierze możliwością, jest bardzo prawdopodobne, ale potraktuj to również jako radę, z którą skonfrontuje się Twoja wolna wola. Więc nie traktuj tego jako jakiegoś tak zwanego zrządzenia, które musi się wydarzyć. Potraktuj to jako radę, jako, e, jako takie pokierowanie Ciebie dalej. Ale nie licz na to, że to musi się zadziać pod linijkę, bo wszystko zależy od Ciebie, a człowiek jest nieograniczonym potencjałem, człowiek ma nieograniczone pole możliwości i bardzo często wiele rzeczy po drodze może się zmienić. E, więc to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, czyli otwórz serce, to była pierwsza rzecz. E, druga sprawa, druga rada, drugi trik. Potraktuj przepowiednię jako możliwość. Bądź w zgodzie z własną wolą. Czyli tak jak już sobie powiedzieliśmy, Konsultujesz coś, traktujesz to jako swoją e, szansę, konfrontujesz to ze swoją własną wolą i traktujesz to jako swojego rodzaju możliwość. Trzecia rada, no już przedostatnia, trzecia rada, moi drodzy, nie zamykaj się na nic i nie chciej wszystkiego na raz. Nie zamykaj się na nic i nie chciej wszystkiego na raz. Nie twórz negatywnych scenariuszy i nie odpychaj teraźniejszości. Dlaczego? Moi drodzy, ano właśnie dlatego, że taki prawdziwy plan dnia i taki plan tego, co ma się w Twoim życiu wydarzyć, tworzysz sam. A wszelkie e, rady, e, przepowiednie e, traktujesz jako swojego rodzaju hipotezę. Nie nastawiaj się, że po usłyszeniu przepowiedni ogólnych lub takich e, społecznych obudzisz się jutro na przykład o szóstej rano e, i cała moc, moc dobra zmienia Twoje życie. Oczywiście cuda się zdarzają i ja zawsze mówię, że w cuda należy wierzyć, ale pamiętaj, że przepowiednia nie zmieni Twojego życia, ale za to Ty zmieniasz wszystko. I może oczywiście taka przepowiednia zmienić Twój stosunek do życia i uratować Cię przed popełnieniem błędów i przed popełnieniem właśnie złych decyzji. Więc weź pod uwagę, że przepowiednia zmienia cały Twój stosunek, e, powiedzmy, do życia. E, I to też e, jakby właśnie chodzi o to, żeby tak nie było. Przepraszam, troszeczkę się zamotałam, czyli e, przepowiednia może dać Tobie więcej odwagi, może dać Tobie więcej siły, ale pamiętaj, że nie może zmienić całej Twojej rzeczywistości energetycznej, e, dlatego że to Ty ustalasz. Przepowiednia może być narzędziem. Czyli e, jeszcze raz, e, otwórz serce, potraktuj przepowiednię jako możliwość, bądź tu, bądź tu i teraz. E, właśnie, bądź tu i teraz, łączę troszeczkę z nie zamykaj się na nic. Czyli e, bądź tu i teraz chodzi o to, żeby akceptować teraźniejszość, żeby starać się nie rozdrapywać przeszłości. Pamiętaj, że Ty jesteś panem i kapitanem swojego życia, a przepowiednia niech będzie Twoim kompasem i kierunkowskazem. I gwarantuję Ci, że jeżeli posłuchasz mnie i gwarantuję Ci, że jeżeli wcielisz w swoje życie te cztery rady, i teraz uwaga, uwaga, chciałam Tobie powiedzieć, że są to rady zarówno do przepowiedni, jak i do tego, żeby w życiu być bardziej szczęśliwym i uwolnić wszystko, co trudne. Jeżeli posłuchasz mnie i wcielisz te cztery rady właśnie w swoje życie, to gwarantuję Ci, że bardzo szybko poczujesz, że to ma sens i że jesteś szczęśliwy. Nie mówię, że te cztery rady wszystko zmienią, bo cały czas pracujemy nad tym, żeby w naszym życiu było dobrze, żeby się ulepszać, żeby się rozwijać. Natomiast te cztery rady są w stanie bardzo szybko zmienić Twoje życie na lepsze. I taka jeszcze rada ekstra ode mnie, finał finałów. Nie jesteś marionetką w rękach przepowiedni. Uzależnij swoje życie od tego, jakie impulsy energetyczne przyciągasz i jakimi się dzielisz z wszechświatem. Jasno precyzuj komunikaty do wszechświata, bądź ciekawy. Jeżeli dopuścisz serce do działania, jeżeli otworzysz serce, jeżeli zaczniesz żyć tu i teraz i zaczniesz dostrzegać drobne rzeczy, i jeżeli nie będziesz się zamykał na nic, to gwarantuję Tobie, że Twoje życie będzie dużo, dużo spokojniejsze. A to na pewno tyczy się też świata wróżb, świata duchowego, więc życzę Tobie, żebyś wykorzystał te triki, żebyś wykorzystała te triki jak najlepiej właśnie dla siebie. Tymczasem bardzo dziękuję Tobie za dzisiejsze spotkanie. Cieszę się, że tutaj ze mną byłeś, byłaś. Komentujcie, lajkujcie, dawajcie znać, że jesteście i widzimy się już wkrótce. Do zobaczenia.